Siema łebki. Jest taka sytuacja, że mamy kozę i mamy zimę dalej. Minus 5 miliardów stopni na dworze, więc ogrzać się by należało się.
Ty, a powiedz mi, to tak ma być? Czy to na odwrót ma być?
Co?
No, rączka.
Bez kitu.
Mi się wydaje, że chyba na odwrót powinno być, nie?
Pachno.
No właśnie jak?
To się wygina, jak otwierasz.
Tak? Jak według was za 400?
No. A, 400. No to po Bożemu jeszcze.
No.
4,5 z rurami.
No to nie jest źle.
Spoko?
Między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena. Ty, a jak limuzyna pójdzie z dymem?
Być.
Co będzie?
Ile normalnie kosztuje sauna? Zdychę? Taka budżetowa?
Lepiej chyba.
Nie, chyba za dychę kupisz.
No to my za kurna 1/20 dzisiaj robimy i tyle, i w tym będzie. Ej, ale patrzcie kurwa jaki ten obiektyw fajny, chyba można. Idziemy w ogóle, zobaczymy, czy ta lima ruszy stamtąd, co?
O kurde.
No i co ty myślisz? Trzeba by było czymś chyba trochę szarpnąć, troszeczkę.
Nie, ty, a w Mubi nie ma jakiegoś ubezpieczenia, jak się spali, kurna limuzyna?
No jest AC pewnie do wykupienia.
AC może być, ty możemy kupić w zasadzie AC.
No.
A co?
Ty, ale my łebki jesteśmy, to już kurna lima jest stara kurna. I przecież AC to nie będzie działać, nie da się. Taki stary samochód.
Czemu?
<laughs> Bo dupy nie ma czemu, no. Nie ubezpieczają na takie gruzy stare. Ale to nie zmienia faktu, że na Mubi ubezpieczenie na taki sprzęt, czyli na dużą V8 amerykańską, to jest 3,5 stówy, a jeżeli ktoś nie wykorzystał dwóch cashbacków po 150 z moim linkiem, to wychodzi mu jakieś 2 stówy. Nawet mniej niż 2 stówy, no tak, poniżej 2 stów. Za OC, na rok, na taką limę. Co nie zmienia również faktu, że na którykolwiek z samochodów tutaj z tej ekipy naszej, gruzowej, OC będzie w podobnej cenie na Mubi, bo jest po prostu tam tanio, a jeżeli ktoś nie ma zniżek, no to pamiętajcie, że taki protip warto jest na mamę czy na tatę zarejestrować na początku, czy tam kupić i wtedy zawsze jest taniej. A dodatkowo, jeżeli kupicie już polisę na Mubi, to dostajecie taki swój własny link, który możecie rozsyłać po znajomych i od każdego ziomka, który z niego skorzysta, dostajecie 5 dych i tak do 2000 zł, proszę Państwa, więc tak naprawdę na większość samochodów tutaj wystarczyło, żeby je ubezpieczyć, więc dla mnie i dla Was spoko opcja. No i pamiętajcie, że wspieranie partnerów to również wspieranie nas, czyli tych wszystkich projektów i tego, że możemy po prostu to dla Was robić.
Ale klasyk, co?
No patrz, na zimnym katuje, no.
Jakby ktoś przypadkiem nie widział tego odcinka z budowy tego sprzęta, no to wiecie, no. Tydzień temu był, zapraszam serdecznie.
Ale przyczepny jest, co?
Najlepsza zabawka, jaką zbudowałem, powiem ci szczerze.
Wygląda, jakby się prowadził bajecznie.
No nie?
No.
Jakby był trochę mniejszy luz na kierownicy, jakbyś siedział stabilnie, to by było zajebiście.
Co?
Dawaj na dół.
Gdzie? A ty nie będziesz wjeżdżać do stawu, co? Ślizga się, czy się zapadł? Jak scena z Titanica, nie?
Ty, tutaj jest kurde dużo tego zielska.
Ja ale nie zatrzymuj się. <laughs>
I siedzimy.
Amen.
A to trzeba go wypchać tak, żeby wrócić tym, co jechaliśmy. Mówiłem najpierw niwo tutaj porównać.
Drifterzy, kurna. O!
Jakby kolce były, co?
No to kurwa.
O, patrz, wyjechał.
No, czemu miał nie wyjechać?
Meanwhile.
Ale to jest badziew. To albo działa, albo nie działa, ale zazwyczaj nie działa.
Ale wiesz, jaki jest zajebisty plus kurde Melexa ogólnie względem innych aut?
No.
On się wkręca szybko, nie?
No kurde.
I to kurde jest naprawdę takie przydatne.
Nic nie widać, zasłona dymna. Ja chcę tam z tyłu się przejechać.
O kurde.
O. Ej, ale przeciążenie jak na jakiejś kolejce, co?
No. No.
O, kurna, ty!
Te drzwi się otworzyły!
Pierdoli!
<laughs> Stój, czekaj, kurde!
Kurna.
Pierwszy, ostatni raz siadam tutaj z tyłu.
Czemu?
Żyganie by było jak nic.
Ale co, mocno uderzało, tak? Te skarpy?
Znaczy no raz tak bardzo mocno walnęło.
No kurde, człowiek musi, prawie wypadłem, jak się drzwi otworzyły.
A, czyli ogólnie to tak mogło opony siągnąć, ale nie siągnęło.
Nie.
No, nawet mogło chyba dacha walnąć, nie? Jakby się dobrze zaparło.
No.
Chłopcy, jeżeli mamy to robić tutaj saunę w limuzynie.
O tam piecyk, już ja widzę.
O tam?
Tam.
Nie, on na końcu gdzieś musi być, że nie przeszkadzał tutaj.
Nie.
No.
I już jest miejsce. Dawaj piecyk od razu, mierzymy.
Aż bez kitu z tej strony tutaj?
No a jak? Będzie ci lepiej nieść.
Adrianie, czy to będzie bezpieczne?
Będzie fajnie. Słuchaj, wełnę jeszcze mamy. Wełnę po prostu tutaj tylko tak obłożymy.
A mówili, że nic. Ty, się.
Nie no.
Kurna.
Dobra, to nic nie robimy. Dawaj, kurna, palimy już gówno.
Proszę Państwa, plan jest szybki i następujący. Wykładamy tutaj wszystko, wyjmujemy te wszystkie te niepotrzebne szmaty.
Stawiamy kozę i się bawimy.
O, kucu. Ale morda.
Elo. Fajna morda, co?
Patrz.
Nie rób tak, kurna, wiesz ile to będzie roboty?
Adrian, co tam jest?
Nie wiem, czekaj, na razie próbuję to zdjąć.
Co?
Aby tylko to
Basen robimy!
Dobra pora na basen.
żeby przełożyć. Siema oszust, jak żyje?
Cześć, kanciarz. Taka ładna limuzynka była. O, łamie, łamie, o.
Rozbieramy to do takiego stanu, żeby później to złożyć ewentualnie.
Szczególnie z dziurą w dachu, nie?
Ty młody, wiesz co to jest wisarka?
No.
Ty idź przynieś. Z końcówką wielkanocną.
Czyli na krzyż, okej.
Trzy. Ja ci dam bajo jajo! Kozę pod pachę.
<laughs> Kurwa, trochę syfu wyleciało z tego gówna.
Dobra, gdzie ją wstawić?
Na środek.
Chyba że o tak o, patrz, kurna, no też tak. O tak zrobimy. O, żeby tu dobrze było manipulować i tam wyjście.
A to jak ty uważasz? Tylko aby kurna się wejść i nie poparzyć.
W miarę pasuje, tutaj trochę nóżkę się odegnie, nawet to przykręcimy. I o tu komin.
O! O!
Narodził.
Ty jakbyśmy tym na miasto pojechali.
Limuzyną z kominem? Myślę, że nie wzbudziłby podejrzeń. Panie, antena taka długa. Wie pan, jak RMF odbiera? Zawali się.
Ty szykuj już ten, rozpalamy kurde normalnie, patrzymy jak to działa, no.
Mówisz?
Adrianie, mam dla ciebie drewno.
Mogę rozpalać?
Nie, jeszcze trzeba odizolować komin.
Nie, poczekaj spokojnie.
Kurde, na co czekać?
No, odizolowanie komina.
Co tu ma się zapalić?
No, może kurna gąbka?
Ty, trzeba sprawdzić, czy się pali właśnie. Daj palnik.
No gaśnie.
Nie, to się mi wypalić.
Skóra w ogóle się nie pali.
Widzisz, jaka dobra?
Kurwa, dach taśmą.
Dobra, kurde, rozpalam, ty, nie ma co myśleć.
To jest Ori?
Myślę, że nie.
Panowie.
Co?
Ty, a jak ktoś robi limuzynę?
Rozpalam.
Czekaj chwilę.
A na co?
No a co z tą watą tutaj?
Na razie nie trzeba, Dawid, zobaczymy, jak to się nagrzewa w ogóle.
Idziemy z tym na pole.
No to dawaj, kurde, pal. Kocu, jedziesz z nami?
O, już zapakowany piecyk, tak?
No a jak, no.
A mam wybór?
Ty, to jak ten filmik kiedyś był, że chłop Volvo miał piecyk.
Und ich habe den einfach abgeschnitten.
Oj, to nawet zawalisty.
Patrz, kocu, jaki ciąg zarąbisty. Zobacz.
Też nie może doczekać.
No nie, no kurna, człowieku, ja nie wiem, nad czym ty...
Ja tylko jestem ciekaw, jak szybko to będzie grzało faktycznie, nie?
Oj, patrz jaki ciąg, zobacz. Ja jestem diabeł.
Gruby to w firmie rozpalał, kurwa.
Biorąc pod uwagę zakup ogólnie limuzyny plus ten piecyk, to i tak będzie najtańsza sauna, jaka może być. I to jeszcze jezdna, mobilna, prawdziwie mobilna jezdna sauna.
Kot, siedź tam. Co? Siedź tam.
Nie, to on chciał blisko tego siedzieć.
Najgorzej, że jak się zacznie palić, nie ma gdzie uciekać.
No jak, nie? O tam.
No tędy, ja tu się nie zmieszczę.
Pierdolisz, to przecież się.
<laughs>
Ktoś kiełbaski kupił?
O, by się przydali.
Bo tak zapachniało takim kurde ogniskiem, nie?
No, to tę kiełbachę to by usmażył.
No.
To wybrali na biało, kurde.
Adrianowski tu. Adrianek, to jak mówisz, wędzarnia?
No wędzarnia <laughs> będzie jaki.
Patrzcie ludzie, ładnie.
Habemus papa.
Słabo widać kontrast, no ale jest beka, nie? Że tam limuzyna jest taka długa i jeszcze ten dym leci do przodu. To prawie jak ciuchcia jadąca w tył.
Zaraz jakaś chyba Jadwiga zadzwoni, <laughs> że styrta się pali.
<laughs>
Halo, policja?
Tylko najgorzej, że teraz ona stoi tutaj.
Ale patrz, już się nie kopci chyba w środku, tak?
Fajnie by było ją zostawić, żeby tam się paliło i robić coś innego.
Ale się
Ale nie pójdziemy stąd i nie zostawimy jej.
No.
Bo może być chymel Jadwiga.
Nie wiem kto.
Można było tam rozpalać, przecież jakby się zaczęło palić, to by się zaczęło odtąd palić, a nie od tamtąd.
Tu jeszcze już odjechał.
Jeszcze można było odjechać. Tylko ustawić ją tak na wylot.
Z bakiem z tyłu, ty, w bagażniku.
Ty, no to jest trzeci powód, dlaczego to jest dobre miejsce na ten piec, nie? Bo jest obok zbiornik zaraz z paliwem, nie?
Bo to jest właśnie zbiornik jak coś, a tu nie macie dziurę, nie? Do bagażnika jak co. Także, tak o.
No.
Ale normalnie już ciepełko daje.
Normalnie, legalnie, kurwa.
Muszę się ogrzać jak żul przy koksowniku.
Nowy, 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 nowy god!
Patrz, widzisz jak ten... Patrz, weź to pokaż, może będzie widać.
Co?
Jak ten dym zapierdziela góro.
Bez kitu.
Ciepło tam z przodu?
Ni chuja.
A tu ciepło.
Strzela normalnie teraz.
Okazało się, że jednak tutaj klapka na kominie była przymknięta, teraz jest otwarta, jest zwalisty ciąg. Zaraz się jeszcze będzie bardziej wypalać pewnie, bo się jeszcze bardziej nagrzeje. O.
5 minutes later.
Dobra, proszę Państwa, tutaj się ładnie przepala, wbijam tutaj po godzinie tak naprawdę. I co my tu mamy? Budzik prawie zamknięty. <laughs> 5 dych. Nie no, tak serio to przed chwilą dopiero zaczęło się hajcować porządnie, bo tam podokładałem. Jeszcze patrzcie, jaki tam w ogóle ciąg jest. Leci jak szalone. Więc tutaj przy piecu jest mega gorąco już, serio mega gorąco. Tam dalej jeszcze nie, no ale myślę, że kwestia jeszcze godzinki, żeby się dobrze tu wszystko ponagrzewało i będzie piec.
Jutro tylko balia, śnieg i my.
Day 2.
Dzień dobry, witamy Państwa w dniu kolejnym. I zaczynamy od małego upgrade'iku, bo ostatnio nie mieliśmy pompki, która by ganiała i bardzo długo to się grzało, przez to, że to było grawitacyjnie, a tutaj proszę Państwa, Adrian przywiózł profesjonalną pompkę z...
Z zmywarki zakosiłem. Nie wiem, czy za dużo nie będzie, ale...
Kurde, czajcie? No lepiej więcej jak mniej.
No, to tak. I teraz choć pokażemy ten, grzałkę naszą wspaniałą.
Ale pumpa.
To damy tu.
No, ale to będzie zapierdzielać ostro.
Skręci. Co?
Za mocno może, co, czy nie?
Słuchaj, lepiej więcej jak wcale. I nasza grzałeczka.
O.
Ale z drugiej strony, jak będzie się goniło, to nie będzie dążyć grzać.
Słuchaj, wsadzimy termometr, ile na wyjściu jest. Ja myślę, że tak 7-8 dych będzie.
Adrianek, nie będzie.
Patrz, chce się ze mną zakładać, no kurde, się jeszcze nie nauczył. Ale zimno.
Zimno.
Siema.
Siema.
Włącz chaty, człowieku. Dobra.
Co, rozpalamy dziada?
Dawaj. Ale zawaliście, nie mogę się doczekać. To będzie jeden z tych przyjemniejszych odcinków. O.
Ale żużel.
12 seconds later.
Dawaj, dawaj, śmiało. Co jest?
No co, no cały mokry już jestem. Jak ja tego złoma nie lubię, no cały mokry jestem. Ten kurna dobrze wiedział, że tak będzie i dlatego spierdzielił i mówi, bierz ty jedź.
No.
W limie jest 25, znaczy tak wiesz, prawie z przodu. Ile obstawiacie? Ja 4 dychy to spokojnie, że jest.
Jaki jest obrót tam coś?
39 już jest.
Chuj, to nie wyjdziemy, ty.
Nie, to się wymiesza jeszcze na dole jest, wiesz, chłodniejsza trochę. To pompka przebicia też nie ma, to jest git. Co pani robi?
Palę i sram.
O kurde, czekaj, bo już za blisko.
No, żebyś nie za blisko. No.
Ale tutaj to się siedzieć nie da.
No a otwórz ten, właśnie wieczko na górze. Jak zaczyna smażyć.
Czekaj. Skurczybyk. No tutaj też w saunie jest.
O kurde, tutaj mokry. To gdzie?
Dobrze tak.
Czekaj.
Siadaj no. Kurde.
Lej to jeszcze to do środka.
Lej, patrz co będzie się działo. O.
<laughs> Ale trafił, człowieku.
Czekaj, bo to...
Jadą do nas ziomeczki, chętni na ten, na balię, ogrzanie się, no bo pogoda jest jaka jest. Jadą gruzem i coś chcą pokazać, więc zobaczymy zaraz. Podałem.
Skurwysyny, patrz co, patrz, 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 patrz. Skurwysyny.
Siemanko! Siemano niedźwiedziu! Oj, drugi ty! A skąd wy przyjechali? My z kolendą!
My z Białorusi! Witają хороших мальчиков! Как вам деньги i всього доброго з Маланкою.
Ja pierdolę, ale macie pomysły.
Mamy, nie? Nigdy nie jeźdźcie po alkoholu.
O to to, o to to.
Strasznie ciepło tu u was. Ja nie wiem, czy jest sens wchodzić do sauny w ogóle.
Mówisz?
O człowieku. O kurczę, kolega.
Ciepła?
Zajebiście. O, klasa.
<laughs> Będzie nurkowany. Człowieku.
Zapomniałeś. No tak.
Dobra, dawaj panie.
Cygan na głowę dawaj. Co?
Ty, lepiej jak na siemianówce.
To co, wchodzimy? A ty?
Ja nie.
Nie? A czemu?
Chory będę.
Adrianek, daj gazu, pokaż gościom jak ten, jak robi.
No. Tak? A, to
Dobra, słuchajcie, bo tutaj wydeczek się zrobił w limuzynie.
No.
Posłuchajcie. O skurczybyk, ty! A ty reklamę robisz, kurwa co?
No jak no? Lidla zawsze.
Ale
O tak.
O tak.
O.
Ty ta kiełba zamarznięta. Będą opalacie.
Przede wszystkim to przepalonym przypałem z 60.
Dolejmy troszkę.
Także będzie lekko posmak taki goryczy.
Goryczy.
Dobra, słuchajcie, byłem w saunie.
Ciepło czy nie?
Zgadnijcie ile stopni. 34.
Dawaj tu dalej znowu.
O, daj go grzyb.
Ale kiedy?
O, nie.
A chuj. Dobra, chodź. Dobry.
Szybko, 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 szybko.
Ty, to będziemy kolędować, co?
Jak tam?
Trzeba pokolędować.
O tak.
O.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A pokój nie.
Hej!
Moja temperatura sauny, ja więcej nie lubię.
No ja też nie.
No to jest idealne.
No, no.
No, ja nie lubię siedzieć, jak kurwa się oddychać nie da.
No.
Ja mogę tu babci do sanatorium wysłać?
A luksusy co?
No kurna, bo w ogóle taki patent mieliśmy, żeby właśnie dogrzeć trochę jeszcze z nawiewów. Nie wiem, czy to się dało, ale na pewno dużo daje to woda, nie? Bo to jest kurna,
A takie
No.
to robotę robi.
klapy, nie?
Ty operator kiełbasek dobry.
Ja mówię, że ja dzisiaj, wiesz, backstage jestem.
No. <laughs> Dzisiaj rozpieszczamy człowieku. Ogóreczek, kiełbaska.
Pierwsza klasa.
Panowie, dzisiaj dbane o was.
A nie się grom!
2 hours later.
Dobra, panowie. Kupiliście najtańszy karnet, już sauny wystarczy. Aż parują chłopcy.
Ale ta kurde sauna jest idealna. Właśnie nie lubię, jak jest za gorąco. A gdzież do kija ty? Ale gorące, Adrianek.
Musisz bardziej się ochłodzić.
No.
Chodź, pokażemy, jak to się robi w OSP Piaseczno.
Dawaj.
Ale kiełby, Adrianek, mówię ci tylko.
Tak?
Jak ty normalnie jesteś Amaro Kiełbaro.
Ty, 3 razy mi spadła, to wiesz.
No. Widzicie?
Motorka.
Wszedł jakoś żyje.
O!
Ja tu już się nie zmieszczę.
O!
O!
O.
Co, robimy upgrade limuzynki?
Na co?
No na to, żeby była balia i jeszcze kubeł z zimną wodą.
Oczywiście, że tak.
Musi być, no. Ale bez kitu, tak mieć bez kitu prywatnie sobie, nie? Taką limkę, to człowieku.
Sztos, no.
Kurna, życie nie umierać. Te koło weekendowo przy melanżyku z ziomkami?
Bo... No.
Kurna.
Grzejcie się panowie, bo jeszcze musimy się dzisiaj pociągać trochę na saneczkach.
Cold start!
Co?
Masakra.
Co masakra?
Zajebiste.
Pyta, czy lata bokiem.
Ja p***dolę.
Pa, jaki drifter. Gazu, gazu, dawaj gazu trochę.
Nie, gdzie?
A.
Patrz, jak to się robi. Co, lecim na Szczecin?
No jak?
Drzazgi będą się sypać z tego, ty.
Huk tam.
Siema.
Ty czekaj, stój, stój! Dawajcie mu kółko damy ochronne. <laughs> Jednak poduszkę odrzucił. O ja.
Ty widziałeś, że on śniegu sobie miał człowieku.
No tak, no. Tylko gaz dał i cały biały. Szczerze mu współczuję. Ty. Patrz, jaki czerwony już! Ja pierdzielę.
Dobra panowie, idziemy do jacuzzi.
Co pierwsze przychodzi do głowy, jeżeli sobie myślisz mobilna balia? No to, że sobie jedziesz samochodem i wylewasz wodę, nie? No i więc tutaj ściana grodziowa, żebym się mocno nie zamoczył, ja jako kierowca i kierownik wycieczki z tyłu, cygan w roli głównej.
Co, obstawiamy, kierowca będzie mokry?
No. On prowadzi, więc tak o pewnie, nie? O kurna.
Ty to prawie już spadło.
Nic nie widać.
Skurczybyk, ty co? Ale przynajmniej ma ciepło.
Ale jakby zahamował teraz, co?
Ty kurwa cygan, ale ty po dzisiejszym odcinku powinieneś zasiać wlepkę kurwa zielonego pacjenta i chuj, nie?
To już koniec seansu? Cała bania prawie spadła, człowieku.
Tak? Tak.
Ona się odrywała od tego.
No nie, no prawie spadła, nie, ale się odsunęła i tak, no wiesz.
To jak, sucho masz? Ty patrz, suchutko.
Czym? Git, widzisz? No.
Czemu my tak nie zrobiliśmy, jak to...
Któż wiedział, no.
Ja pierdzielę.
I pojechała sauna. O, z drzwiami otwartymi.
Ty, ja to chyba żygać będę. Ja pierdzielę.
A ty z przodu siedziałeś.
No z przodu, ja nie wiem, jak on tam siedział z tyłu, człowieku.
Kurna, to szybę. Nara, Maciuś. Nara.
Poszedł na chatę tam do lasu, no tam.
Dobra, zamykam nasz projekcik, saunę i zamykam ten film. Napiszcie coś mądrego dzisiaj. Nie proszę was o suba, nie proszę was o nic, tylko o coś mądrego w komentarzu. I będzie fajnie.
Zapisy na wynajem, priv.
To też.
Tego, tamtego.
Nara!
Ja pierdzielę. Ogień pod spodem, czy mi się zdaje? Normalnie.
Wydech tak rozgrzany od paliwa.
No, czerwony.
To daj.